Padając na kolana, zniszczony tym widokiem. Córki objęły ojca, płacząc razem, będąc świadkami z oddali całkowitego zniszczenia miast. Dym wznosił się ku niebu jak gigantyczna czarna kolumna, pomnik boskiego gniewu i konsekwencji grzechu. Minęły lata. Lot, teraz bardzo stary mężczyzna z białą brodą, siedział u wejścia do jaskini w górach. Jego córki, dorosłe kobiety, opiekowały się swoimi małymi dziećmi, które bawiły się w pobliżu. Nowe pokolenie, urodzone z dala od nieprawości Sodomy. Ze swojej wzniesionej pozycji Lot obserwował horyzont. To, co wcześniej było zieloną i dostatnią doliną, zamieniło się w martwe morze jałowe z błyszczącymi wodami i brzegami z soli. Nic tam nie rosło. Nic nie żyło w tych wodach. Stały świadek boskiego sądu. Dym wznosił się jak żałobne kadzidło. Miasta już nie istniały. Zielona dolina stała się pustynią, a to, co wcześniej wydawało się niezwyciężone, zamieniło się w proch.